Wybierzcie styl Barbie dla siebie. Wow, uwielbiam Barbie. Co mam robić? Racja, wybiorę sobie strój w katalogu. O, właśnie tego potrzebuję. Wow, ale ładnie. Jest idealna. Zdecydowanie potrzebuję tej sukienki. Jestem w szoku. Wszystko tu jest takie różowe. A tu jest moja sukienka. O rany, jak dużo ubrań. Ale super. Zaraz ją przymierzę. Dalej, przebierz się. Wow. I jak ci się podoba? Napisz w komentarzu, czy ta sukienka dobrze na mnie wygląda. Patrzcie na to. Ale super. Wyglądam świetnie. Wow, Miley, wyglądasz cudownie. Też chcę się ubrać w stylu Barbie. Zaraz wybiorę sobie ubranie. Jaki duży wybór. Tyle rzeczy. O, wow. Ubiorę się w stylu kowbojskiej Barbie. Patrzcie na to. Ma super kapelusz i kozaki. Rewelacja. O, ciuszki już tu są. Tak. Znalazłam. To dla mnie idealny zestaw. Zostaw lajka, jeśli podoba ci się mój strój Barbie. Ogłaszamy rozpoczęcie show. Dziewczyny, jesteśmy gotowi, aby ocenić wasze stroje. A więc co wybrałyście? Słodka sukienka Miley. Och, tak się denerwuję. Jak wam się podoba mój strój Barbie? Tak się starałam. I jak? Tak. Super. Bardzo stylowo. Całkiem nieźle. Och, dziękuję. Tak się cieszę. O! O rany, ale śmiesznie. Bu. Przepraszam. Dzień dobry. I jak wam się podoba? Ja uwielbiam wszystko w tym stroju. Ciekawe, co mają do powiedzenia członkowie jury. Co sądzicie o stroju Tiffany? Wow, 3 polubienia i jedno nie lubię. Łapka w dół? Nie, nie zgadzam się. No dobra. Tak lepiej. Potrafię czarować każdego. Następna runda. Stylizacje inspirowane rokiem. Dacie radę? Pewnie. Mam już nawet pomysł. Już wiem, co chcę na sobie zobaczyć. Tylko nie to. O, to jest to. Tego właśnie potrzebuję. Tak jak chciałam. Wow, to wygląda idealnie. Nie mogę uwierzyć, że za chwilę będę tak wyglądać. Idę się przebrać. Do dzieła. Wow, nieźle.
Jestem taka podekscytowana. Ten strój jest taki fajny. Normalnie aż chcę wziąć gitarę i zagrać solówkę. Jak wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach. Mam pomysł. Już wiem, która stylówka na pewno wygra. Zaraz ją znajdę w katalogu. Dokładnie, to wygląda super. Nigdy nie nosiłam czegoś takiego. O tak, chodźmy się przebrać. Wow. O, ojej. Co o tym sądzicie? Mój look z pewnością roztopi serca jury. Czuję się silna i niesamowicie piękna. Oh yeah, rock and roll. Przedstawiamy pierwszą uczestniczkę. Jest nią Miley. Pokaż nam swoją stylizację. Wow, wygląda bardzo odważnie. Quentin? Podoba mu się. Wendy również. Phoebe daje lajka i nawet Samowi się podoba. A co myślicie o stylizacji Tiffany? Wygląda świetnie, prawda? Co na to jury? Quentin? Ojej, jury jest chyba podzielone. Wow, co za energia! Tiffany, wiesz jak powalić na kolana. Quentin nie docenił muzyki, ale Wendy się podobało. Phoebe i Samowi niestety się nie spodobało. Co? Po prostu mi zazdrościcie. To odważne, więc kto jest zwycięzcą? Miley wygrywa. Teraz waszym zadaniem jest wybór tęczowej stylizacji. Uwielbiam ten styl. Postarajcie się. Oczywiście, mam już pomysł. Potrzebuję mega tęczowego stroju. O tak, to jest właśnie dla mnie. Będę w tym wyglądać niesamowicie. Możemy przymierzyć? Co to jest? Nie mam stroju. W takim razie ja zdecydowanie już wygrałam. Zaraz wybiorę najlepszy strój. To jest zbyt czarne. O, ten jest idealny. Wezmę go. Zaraz, co to jest? To nie wygląda jak strój, który wybrałam. Ha! Tiffany, daj spokój. Musimy coś wymyślić. O, to mi się może przydać. Spódnica i top. Idealnie. Idę się przebrać, haha. O nie, wiem co zrobię. Potrzebuję nożyczek i taśmy klejącej. Nie na darmo chodziłam na technikę. Jury nie może się doczekać, aby zobaczyć wasze stroje. Miley, Tiffany, wychodźcie. Wow, wasze stylizacje są niesamowite. Czekamy na oceny. Sędziowie są zachwyceni. Każdy dał wam lajka. Wygląda na to, że przyjaźń wygrała. Miley i Tiffany obie wyglądacie pięknie w każdej stylizacji. Brawa dla naszych zwyciężczyń. Dziękujemy.
Dziewczyny, jak śmiecie spać na mojej lekcji i przeglądać czasopisma? To brak szacunku! Rodzice do szkoły! Więc to był tylko sen. No to zaczynajmy. Ja będę najlepsza. Bierzemy biszkopt i smarujemy kremem. O tak, świetnie. Teraz następny. I dodajemy jeszcze więcej kremu. To będzie naprawdę pyszne. Idealnie. Dobrze, teraz ja. Pokażę im, jak zrobić super tort. Mój torcik będzie najpiękniejszy i najsmaczniejszy. Jeszcze trochę więcej kremu. Będzie po prostu idealny. Przyda mi się trochę magii. Wezmę sobie biszkopty od dziewczyn. Ej, oddawaj! Nie ma mowy. Jeszcze trochę. I już. Zrobię niesamowity tort. Dodamy tu trochę kremu. Jeszcze jedna warstwa. I jeszcze jedna. Mam piękny, kolorowy torcik. I jest taki duży, patrzcie. No dobra, ja już prawie kończę swój tort. Muszę jeszcze dodać trochę kremu na wierzchu i ładnie wygładzić. O, wiem co zrobię. Dodam na wierzch trochę czekolady. A teraz ją rozpuszczę, używając swoich supermocy. O tak. Doskonale. Patrzcie, czekolada tak pięknie się topi. To jest to. Świetnie. Teraz ozdobimy nasz tort płomieniami. I trochę kremu na wierzch. To będzie naprawdę piękne. Jeszcze trochę. I gotowe. Dobra robota, Vanessa. Ale ja zrobię to lepiej. Będę potrzebować trochę magii. Poczujmy się jak czarodzieje. Udekorujemy nasz tort jagodami. Ale przy użyciu magii. Patrzcie na to. Umyłam je i teraz umieszczę tę bańkę na wierzchu tortu. I voilà! Doskonale! Patrzcie na to, wodna dekoracja. Dobra, biorę się za swój tort. Dodamy trochę chmurek ze wszystkich stron.
Wow!
Właśnie tego potrzebujemy. Świetnie. Jeszcze chmurka tutaj. A teraz dodamy tęczę. Ale pięknie. Jesteśmy gotowe. Wow, jakie piękne torty mamy do spróbowania. Nawet nie wiem, od którego zacząć. Wszystkie wyglądają niesamowicie. Spróbujmy tego.
Ale pyszne. I jakie kolory. Spróbujmy. Wspaniałe. A teraz ten. Uuu, jaki czerwony. Bomba. Przepyszny. A teraz spróbujmy tego pięknego tortu. Patrzcie na tę galaretkę. Wow, jest z jagodami. To jest mega dobre. Tak, ten tort wygrywa. Wygrałam! Mój tort jest najlepszy! Hurra! Brawa dla mnie! Tak, teraz chcę kanapkę. Która z was zrobi to lepiej? Zaczynajmy! Tak, zdecydowanie będę w tym najlepsza. Zaczynajmy! Potrzebujemy mąki, jajek i cukru oraz mleka. Wszystko dokładnie mieszamy. Właśnie tak. Czegoś tu brakuje i wiem czego. Potrzebuję syropu. Trochę magii. Tak, to jest to. Teraz dodamy trochę syropu do mojego ciasta. I jeszcze trochę. Ja też chcę trochę magii. Spróbujmy roztopić ten krem. Trochę ognia. O nie! Zniknęło! Ach, Vanessa, trochę przesadziłaś. Patrz, jak to się robi. Wlewamy nasze ciasto do gofrownicy. Patrzcie na ten piękny kolor. Ale super. Zamykamy. Dziewczyny, jak wam idzie? Cóż, nie poddam się tak łatwo. Pokroję chleb na kawałki. Na cienkie kromeczki. O tak, doskonale. A teraz dodajemy pyszny bekon. Przykrywamy chlebem. Super. Co ty robisz? Teraz moja kolej na trochę magii. Potrzebuję truskawek do mojej kanapki. Dodajemy trochę bitej śmietany i kolejną warstwę chleba. A teraz porządnie dociskamy naszą słodką kanapkę drugą kromką i wsadzamy do zamrażarki. Czekamy. A jak tam u was? Myślę, że jest już gotowe. Tak, pora wyciągać. O, jakie gorące! Kładziemy gofry na talerzu i dodajemy trochę sera. O tak. Vanessa, możesz mi trochę podgrzać? Pewnie, nie ma sprawy. Doskonale. Cudownie się roztopił. Wspaniale.
Przykrywamy drugim gofrem i gotowe. Smacznego! Zaraz spróbuję kanapek, które przygotowały dziewczynki. Co jedna to piękniejsza, tylko spójrzcie. Tak, bardzo chcę ich spróbować. Zacznijmy od tej. Nadzienie tak pięknie się ciągnie. Tak, jest bardzo smaczna. Ale pycha. Tak, kontynuujmy. Może być, ale to zdecydowanie nie dla mnie. Spróbujmy następnej. Dobra, co my tu mamy? Będę potrzebował noża. I próbujemy. Wow, truskawki i bita śmietana. Ale dobra. Chyba mam już zwycięzcę. To kanapka z truskawkami. Tina, wygrywasz. Dziękuję, moja kanapka, hurra! Jest najsmaczniejsza, najlepsza. Dobra, dziewczyny, teraz chcę koktajl mleczny. Która z was zrobi najlepszy? Zaczynajmy. Dobra, zacznę pierwsza. Będę potrzebować pomarańczy i trochę magii. Wyciskamy świeży sok pomarańczowy i bierzemy kolejną. Co jest? Chce mi zabrać wszystkie pomarańcze. I kolejna. Wyciskamy. Co? Co ona wyprawia? I jeszcze jedna. Więcej soku. Super. Kim, zabrałaś wszystkie moje pomarańcze. No wiesz. Zaraz. Mam pewien pomysł. Nie muszę nic wymyślać. Wrzucę te kuleczki do kubka i wezmę trochę rozpuszczonych lodów. Tak, chwila, moment i gotowe. Wlewamy je do kubka. Właśnie tak. I dużo bitej śmietany. Przykrywamy pokrywką. I mamy bubble tea. O rany, co tu zrobić? O, mam pomysł. Też potrzebuję pomarańczy. Naleję pełną szklankę soku pomarańczowego. Dużo soku. Będzie smakował świetnie. Teraz schłodzimy trochę nasz koktajl. Jeszcze trochę. I jeszcze troszeczkę. Teraz będziemy potrzebować logo dla naszego koktajlu.
Świetnie. Wygląda super. Koktajl jest gotowy do degustacji. Sprawdźmy, który koktajl jest najlepszy. Od czego by tu zacząć? Zacznijmy od tego. Pachnie tak sobie, ale smakuje dobrze. Następny. Cóż, co my tu mamy? Spróbujmy. To też jest całkiem dobre. Spróbujmy następnego. Wygląda ciekawie. I smakuje rewelacyjnie. O, jaki pyszny koktajl. Mógłbym go pić codziennie. Zwycięzcą tej rundy jest Vanessa. Wow, hurra! W końcu wygrałam! Dziewczyny, mój koktajl był najlepszy! Juhu!